Tonie człowiek i tak to właśnie wygląda. Nie ma krzyków, nie ma machania rękoma, nie ma wzywania pomocy. Człowiek tonie w ciszy. Rozpoczął się w tej chwili tak zwany proces spławikowania. Jest rozpaczliwa walka o każdy oddech i główka raz jest pod wodą, raz jest na powierzchni wody. Oczywiście ratownicy z plaży natychmiast zareagowali. Został ten pan wypatrzony przez ratowniczkę, która była na łodzi. Odpowiednie sygnały zostały przekazane. Jednocze-, jednocześnie informacja do bazy legionowskiego WOPR-u została przekazana o tym, że mamy przypadek tonięcia na dzikiej plaży. Ratownicy są w trakcie akcji, wydobywają spod wody, już holują w tej chwili do brzegu osobę poszkodowaną z bazy legionowskiego WOPR-u. Jednoczasowo za chwilkę będziemy widzieli, dopłyną załoga interwencyjna, która bierze bezpośredni udział w, w akcji ratunkowej, również w poszukiwaniu osoby pod wodą, i nasza wodna karetka pogotowia ratunkowego, pływający zespół Państwowego Ratownictwa Medycznego. W tej chwili widzimy, jak dopływają te dwie jednostki. Oczywiście za, na, zapewne za chwilę pojawi się policja, bo te wszystkie służby zostały zawiadomione przez naszego dyspozytora z bazy w Zegrzu. Mamy tu również policjantów od razu na miejscu. W tej chwili są w stanie się bardzo szybko przemieszczać przy pomocy skuterów wodnych, w których posiadaniu są od wiosny tego roku. I proszę Państwa, na plaży trwa resuscytacja. W tej chwili osoba nieprzytomna, no, poddawana jest zabiegom resuscytacyjnym. Za chwilę, w związku z tym, że dopłynął zespół Państwowego Ratownictwa Medycznego, zostanie przekazana w ręce profesjonalnych medyków. Zaaplikowane zostaną oczywiście leki odpowiednie i będziemy dużą grupą ratowników bardzo intensywnie walczyć o życie tego człowieka. No tutaj w tajemnicy mogę Państwu przekazać, że mam nadzieję, że się wszystko dobrze skończy w tym przypadku. Natomiast tak, patrzmy, ilu ludzi musi pracować nad przywróceniem przytomności, przywróceniem do życia kogoś, kto stracił przytomność pod wodą. Zwróćmy uwagę też na jedną rzecz, proszę, policjant podpłynął, wbija się skuterem wodnym w plażę. Po co on tu przypłynął? Reszta została na wodzie, zabezpiecza miejsce zdarzenia, ano po to, żeby pomóc ratownikom wodnym, tak? Policjanci pracujący na wodzie to również ratownicy wodni, ratownicy WOPR-u. Wszyscy są przeszkoleni z tak zwanej kwalifikowanej pierwszej pomocy i yy, jeśli chodzi o policjantów pracujących na Jeziorze Zegrzyńskim, zawsze możemy liczyć na to, że pomogą w takich sytuacjach.
Jak również w sytuacjach bardziej groźnych, to znaczy takich, kiedy szukamy osoby, która się znajduje pod wodą. Bez wahania nurkują z nami, szukają. Wszystkim nam zależy i pracujemy bardzo intensywnie w tym kierunku, żeby jak najszybciej taką osobę odnaleźć pod powierzchnią wody, wydobyć, no i próbować, próbować jej pomóc. Ortopedycznej jest transportowana do ambulansu, co oznacza, że udało się przywrócić czynności życiowe. Transport nastąpi łodzią z tego miejsca do bazy Legionowskiego WOPR-u w Zegrzu Południowym. Pamiętajmy o tym również, że przy dzisiejszych warunkach drogowych tutaj w okolicy Nieporętu, okolicy Zegrza, transport łodzią motorową jest transportem najszybszym, dlatego że w przeciągu dwóch, trzech minut łódź z poszkodowanym będzie w Zegrzu. Tam już w tym, w tym czasie ląduje śmigłowiec. Wszystko zostało tak zgrane, żeby ten poszkodowany jak najszybciej dostał się do placówki medycznej. Proszę Państwa, tak, mimo to, że był pokaz, to te brawa się należą ratownikom. Proszę zobaczyć tych dwóch tutaj takich przemoczonych panów w czerwonych koszulkach. Oni są zmęczeni, ale szczęśliwi. Po każdej takiej akcji, po każdej takiej sytuacji, kiedy uda się kogoś uratować i komuś pomóc, ratownicy są, mimo to, że, że zmęczeni, najbardziej szczęśliwi na świecie, bo chodzi właśnie o życie i o zdrowie, zdrowie ludzkie.